Tatusiu świnko, obudź się, obudź się, tatusiu świnko. Halo, śpiochu. No nie reaguje. To wiecie, trzeba użyć tajnej broni.
Oj, oj, o, co się dzieje? Co to znowu śmigus dingus? Śniło mi się, że wpadłem do basenu.
Cześć, to ja, świnka Peppa. To mamusia świnka, to tata świnka, a to mój malutki brat George. A w wózeczku leży maleńka siostrzyczka Erin. Czasem odwiedzają nas babcia świnka i dziadek świnka oraz przyjaciele. Peppa i George byli jeszcze w szkole. Tata świnka wrócił dziś wcześniej z pracy i nalał wodę do basenu. Teraz mamusia świnka opalała się na leżaku, a tata świnka bawił się z maleńką Erin.
Powiedz tata.
Mama.
Nie mama, tata.
Mama.
Nauczę cię. Ta, ta.
Mama.
Mamusiu świnko, czy ona aby dobrze słyszy? Ja proszę, powtórz tata.
Ona mówi
mama. Czy nie trzeba z nią wybrać się do lekarza?
Co ty opowiadasz, tato świnko? Najwidoczniej nie umie jeszcze mówić tata. I weź ją w ogóle przesuń, bo zaraz wpadnie do basenu.
No tak, się ta mata przesunęła, że dziecko zaraz byłoby w basenie i nieszczęście gotowe. Dobrze, że zauważyłaś, mamusiu świnko. Może teraz uda ci się powiedzieć tata.
Mama.
No nie wierzę. Ach, może ty, mamusiu świnko, teraz popilnowałabyś Erin, bo ja się tak zmęczyłem tym napełnianiem basenu, że chętnie bym się zdrzemnął.
Dobrze, tato świnko. Erin i tak tutaj bezpiecznie pod parasolem leży, grzecznie. Możesz sobie odpocząć.
Och, jaką ja mam dobrą żonę.
Ledwo tata świnka się położył, a już zaczął chrapać.
Peppa i George wrócili właśnie ze szkoły. George, co to, deszcz padał? Zobacz, ile tu wszędzie wody. A w szkole nic nie padało. Masz rację, Peppo, Peppo. Tu też jest wszędzie dużo wody. Musiała być bardzo mocna burza. Tak, George, chyba była burza nad naszym domem. Nie wierzę, George. Cio, Peppo, Peppo. Zobacz, basen jest pełny. Wow, taka była straszna burza, że cały basen pełny. Nie, George, wiem już skąd ta woda, skąd te kropelki. Tu, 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 tu wszędzie po prostu mamy wodę w basenie. Pewnie tata świnka nam nalał. Jest super, chodźmy się kąpać. Dobrze, Peppo, Peppo. Mamusiu świnko, mamusiu świnko. Cześć, mamusiu świnko. My chcemy się kąpać w baseniku. Tak, jestem taka spocona, jest tak gorąco, że musimy się wykąpać. Możemy, możemy, proszę. Tak, chcemy.
Ależ kochani, po pierwsze trochę ciszej. Erin usnęła i tata świnka zasnął, więc nie krzyczcie tak głośno. Wodę do basenu tata świnka dopiero przed chwilą nalał, więc jest za zimna na kąpiel. Trzeba poczekać kilka dni.
Kilka dni? To jakieś żarty, jakie kilka dni? Ja mogę się kąpać w takiej. Zaraz sprawdzę w ogóle, czy jest ciepła. Na pewno jest ciepła. Widzisz, jak jest dzisiaj gorąco? Mega hiper gorąco. Ja już nie wytrzymuję. Zaraz po prostu się usmażę.
Masz rację, jest dziś gorąco, ale woda w basenie jest lodowata.
Nie, nieprawda. Sprawdzę. Au, no tak, jest troszkę zimna. A to możemy sobie tak najpierw nóżki tylko pomoczyć. A ja chcę popływać.
No możecie sobie nóżki pomoczyć.
Potem będziemy mogli, mamusiu świnko, popływać?
No może wieczorem, jak woda się nieco nagrzeje.
Super, słyszałeś, George, wieczorem możemy się kąpać. Ja zadzwonię po Suzy. Mogę zadzwonić do Suzy, żeby przyszła też do nas?
Oczywiście, jeżeli jej mama się zgodzi.
No na pewno się zgodzi, bo jej mama jest super kulfajowska.
A ja nie jestem super kulfajowska.
No ty też, mamusiu świnko, ale nieraz masz takie zasady. Nie wolno, nie wolno, trzeba, trzeba to, trzeba tamto, tego nie wolno, ciągłe takie zakazy, nakazy.
To dla waszego dobra i bezpieczeństwa.
No dobra. Szkoda już gadać. Ja idę sobie pomoczyć nóżki. Chodź, George.
Ostrożnie, nie wpadnijcie tylko cali do basenu.
Ale ta woda jest naprawdę bardzo zimna, George. <laughs> Aż mi raciczki zamarzają. Ja też prawdzie, Pepo Pepo. Oj, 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 jaka zimna, Pepo. No jak można takiej lodowatej wody nalać do basenu? Ten nasz tata świnka jest w ogóle jakiś niepoważny. Zaraz go obudzę. Jakby nalał gorącej, to by była w sam raz. To już by wystygła. To nalał takiej zimnej, lodowatej, mroźnej. Czy ja jestem jakimś morsem? To chodź obudzimy tatusia świnkę. Niech nam teraz podgrzeje tą wodę. Ja nie wiem, George, czy on się w ogóle obudzi, bo mega głośno chrapie, a wiesz, jak on tak mocno chrapie, to raczej się nie obudzi. To zaraz wezmę troszkę wody z tego basenu i go popsikam. A, dobry pomysł, na pewno się obudzi. I wtedy niech zrobi coś z tą lodowatą wodą. To chwilunia, George. Ja pójdę teraz po psikawkę i za chwilę wrócę. Zadzwonię jeszcze do Suzy, żeby przyszła. Może do wieczora się akurat nagrzeje woda. Dobrze, Pepo, Pepo, ja czekam. Zaraz jestem. Gdzie jest ta Peppa Peppa? Pewnie będzie teraz godzinę gadała z Suzy, że to, że tamto przed chwilą się widziały w szkole. A ona na pewno będzie teraz nią przez telefon rozmawiała o tym, że zimna woda, że popsikamy tatusia świnkę i w ogóle. Pepo, Pepo, wołam cię, twój braciszek George. Proszę tu szybko przyjść. No jestem, już jestem, George. Zobacz, jaką mam psikawkę. Mega wielką psikawkę w kształcie strzykawki. Możemy się później pobawić w szpital. Fajnie, Pepo, Pepo. Nabierzesz tyle wody? No tak. Bez wody się taty świnki nie pochlapie. Trzeba zanurzyć w wodzie i zobacz, jak się nalewa już pełno wody do psikawki. Gotowe. A teraz psiknę tatusia świnkę. Tatusiu świnko, obudź się, obudź się, tatusiu świnko. Halo, śpiochu. No nie reaguje. To wiecie, trzeba użyć tajnej broni.
Oj, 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 o, co się dzieje? Co to znowu śmigus dingus? Śniło mi się, że wpadłem do basenu. A to twoja sprawka.
No bo przepraszam, przepraszam, nie, nie, nie denerwuj się na mnie, tatusiu świnko, ale ja chciałam, żebyś się po prostu obudził.
To nie można było delikatniej?
Nie, bo ja cię budziłam, budziłam długo i ty się nie budziłeś. Wtedy to George wymyślił. Nieprawda.
Po co mnie budziłaś?
Bo woda jest zimna w basenie, tatusiu świnko, a my chcemy z George'em popływać. Nie mogłeś nalać ciepłej?
Jakie to koszta, Peppo. Nie nalewa się ciepłej wody do basenu. Pierwsze słyszę.
To podgrzej ją jakoś, bo my chcemy koniecznie pływać. I ja zaprosiłam Suzy i co? I co? I teraz nie będzie pływania?
Dziś jest straszny ukrop na dworze. Niedługo woda będzie cieplejsza. Tylko mnie po to budziliście. Proszę tego więcej nie robić.
No nie da rady, George. Widzisz, nic z tego nie wyszło. Może wykąpiemy się wieczorem, a teraz pobawmy się w szpital. Ja będę panią pielęgniarką. Tylko przyniesiemy ten domek taki zabawkowy, szpitalowy. Dobrze, babo, Peppo.
Peppa i George przynieśli zabawkowy domek.
I jeszcze trochę go, George, musimy przesunąć tam w kierunku Erin. Dobrze, Peppo, Peppo. Cześć, Peppo. Cześć! Fajnie, że przyszłaś, Suzy. Co robicie? Chcieliśmy popływać w basenie, ale jest jeszcze troszeczkę za zimna woda, więc może wieczorem. A teraz wpadliśmy na pomysł, bo mamy taką psikawkę, zobacz tu. Taka strzykawka, taka big strzykawka i będziemy bawili się w tym domku w szpital. Fajnie, że jesteś, będziesz mogła być pacjentką. Na co będziesz chora, Suzy? Może, no nie wiem. To może będziesz na coś chora, co się dostaje zastrzyki. Ja będę pielęgniarką i będę robiła zastrzyki. O, może się przebiorę za pielęgniarkę. Ha, dobry pomysł. Pójdę się przebrać. Za minutkę jestem.
Może rozłożymy ten domek? No możemy rozłożyć, Suzy. O, fajny ten domek. Jest łóżko dla pacjenta i stolik z lekarstwami dla pielęgniarki lub lekarza. Ustawmy się w kolejce, w poczekalni do lekarza. Dobrze, ja chcę być pierwszy. Jestem, jestem, już wróciłam. Niosę pomoc wszystkim moim pacjentom. O, jaka kolejka. Mamusiu Świnko, pobawisz się z nami? Że też przyjdziesz do lekarza?
No oczywiście, że mogę się z wami pobawić.
Super, a będziesz mogła wziąć swoje małe dziecko Erin na szczepienie. To ja jej zrobię zastrzyk.
O nie, niech ona sobie lepiej pośpi. Ona już ostatnio była na szczepieniu. To może dajmy jej dzisiaj spokój.
No nie wiem, mamusiu Świnko, czy to jest dobry pomysł, żeby nie szczepić dziecka. A potem wszystkie te choroby zakaźne. Twoja decyzja. Który pacjent pierwszy? Dzień dobry. Co panu dolega? Boli mnie brzuch. Aha, dobrze, to proszę się przygotować, będzie zastrzyk. <gasps> Zastrzyk! A nie mogą być kropelki? Albo silopek taki dobry truskawkowy? No niestety, niestety. Zastrzyk. O, to może ja przyjdę jutro. Nie możesz przyjść, George, jutro, bo jutro cię brzuch nie będzie bolał. A muszę. Musisz, musisz. A ja muszę wziąć swoją strzykawkę. Poproszę tą strzykawkę, mamusiu Świnko. I dziękuję bardzo. Och, jaka jest ciężka praca pielęgniarki. No proszę się obrócić tyłem. I najlepiej zamknąć oczy. Au! No co ty, George, czemu au? No bo przecież tak się bawimy, nie? Aha. Dobrze. Za pół godzinki już nie powinien pana boleć brzuch. Dziękuję. Do widzenia. Dzień dobry. Och, witam, witam. Co się dzieje? Boli mnie gardło i głowa. I chyba mam anginę. O, angina, angina, niedobrze, niedobrze. Chyba za dużo się lodów jadło. No to będą zastrzyki. Zastrzyki, nie, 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 nie zastrzyki. Może jakiś niedobry syrop. Nie mam syropów. Syropy się skończyły. Zastrzyków mam mnóstwo. No skoro trzeba, no to trzeba. Spokojnie, nic nie będzie bolało.
I gotowe, i po krzyku. Naprawdę jest pani dobrą pielęgniarką, nic mnie nie zabolało. <laughs> Jak woda w basenie? Zaraz sprawdzę. O, chyba niedługo będziemy mogli popływać. Prawda, mamusiu świnko?
O, żebyście się nie przeziębili i nie musieli dostawać prawdziwych zastrzyków.
Nie, no co ty, mamusiu świnko, my jesteśmy odporni. A pani w jakim celu przyszła do mnie?
Tak ogólnie źle się czuję. Mam zawroty głowy.
No to ja mam na to jedno lekarstwo.
O, lekarstwo jakie?
Zastrzyki. Hihihihi. Spokojnie, spokojnie, bez nerwów, mamusiu świnko. I już. Po wszystkim.
Dziękuję.
Ale fajna zabawa. Co? To idziemy popływać? Ja jestem odważna. Wskoczę pierwsza do tej lodowatej wody. Ale super, chodźcie! Ja wejdę powoli. George się cały zamoczył. Bo on uwielbia Suzy nurkować. On by ciągle nurkował. Nawet dobrze mu to wychodzi. Pozjeżdżamy ze zjeżdżalni? Pewnie, chodźmy. Tylko się nie utop, George. Nie bój się, Peppo, Peppo. Uwaga, George, zjeżdżam. Wow, ale szybko. Teraz twoja kolej, Suzy. No nie bój się. O, widzisz? Och, jak ja uwielbiam wodę, kałuże, błotka i inne takie tam, gdzie można się pochlupać. George też, a wy? Nawet ta woda nie jest za ciepła, ale i tak będziemy w niej pływać. Powoli muszę się już z wami żegnać. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę. Pa, para, pa, pa. Do zobaczyska. Czekaj, czekaj, Suzy wskakuje.